Z entuzjazmem mówi stary, bo tak
Dzień dobry, witam ponownie. Yy, Dzisiaj, teraz właśnie mamy dwieście siedemdziesiąt cztery złote, bo właśnie przed tamtym odcinkiem, jak skończyłem, zrobiłem właśnie bitwę i sto czterdzieści złotych mi trafiło się. Ale dobra, przejdźmy do odcinka. Yy, Od stu złotych do kosy. Nie zapomnijcie oczywiście używać kodu TOXXICZEK.
w zasadzie to trzysta złotych.
Yy, Macie pięć procent do doładowania i jeszcze macie taką skrzyneczkę Milspec. Yy, No i oczywiście, tak jak standardowo, jest ze mną yy, Bartek,
Siema!
drugi Bartek,
Siema.
Iwo
Nie ma go.
Witam.
i Mateusz.
Witam serdecznie.
On ma afka.
Cześć, cześć, dobra.
Dobrze, no to lecimy.
Może zacznij od razu.
Zacznijmy, zacznijmy sobie może od takiej bitwy za siedemdziesiąt złotych, tak standardowo.
No tak, tak, taki mały, nie?
Tak na luźno, tak na, lu na rozgrzeweczkę, na
Przynajmniej.
Tak
Na rozgrzewkę, na
rozgrzanie tej
od razu.
rozgrzewkę.
maszyny.
E, tak na luźno. No i Famas, Konon.
No na razie kupa.
Na razie słaby start, ale spokojnie.
Nie. Jakaś pałoz. Tutaj już jest lepszy.
O, mamy tutaj za
Ale
Tutaj już
dwadzieścia złotych.
bizonek oddaje, jest
naprawdę jest fajnie.
Tutaj Bizon.
ładnie.
Zon.
O, mamy tutaj Steel Delta.
Tutaj kałach. Remis będzie.
Remis jest,
Stalowa Delta, fajny
Co to jest jakiś?
remis jest.
kałach, ale dobrze, na chwilę.
Dobra, mamy tutaj naklejki Milspec.
O, to może być coś warte.
O, osiem złotych, dobra, jest okej,
No tutaj coś.
Jest, dobra.
jest dobrze.
Bardzo fajne, bardzo fajne, no.
Mamy tutaj kolejny. O, Monkey Banana jest,
Five seven.
Też.
jest, o kurcze.
Fuchsia i no właśnie.
O kurwa, ale dowalił, dobra.
Ajajaj,
I
Ale dowalił.
Ridiculous jest tutaj fajna rzecz, kurczę.
teraz Ridiculous musiałby... No i nie mógł.
O, ho, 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 ho.
Oj, oj,
No i mamy na minus, panowie.
Kurde, no
oj, oj,
Szkoda.
tu wygrała nieźle.
oj, oj, oj,
Nie ma problemu.
sto
oj.
Mamy jeszcze, mamy jeszcze dwieście złotych.
sześćdziesiąt pięć złotych.
O, tutaj jeszcze się trafiła jakaś kupa.
Dałoby się oko...
Dobra, tworzymy bitwę.
Sprawdź, ile kosztuje najtańsza kosa jeszcze, TOXXICZEK. Od razu.
Tworzymy bitwę, panowie. E, tutaj jakiś ktoś mnie do, do, zaprosił do znajomych, to go zaakceptuję od razu.
pięćset.
E, no i tak. Co robimy, panowie? Ja bym zrobił taki kałach, M K, A W P i takie coś.
Może, no.
I box. Box, box i stop.
I, no i tyle.
Boxy stop środek.
Nie, dobra, zostaw, zostaw, zostaw.
<laughs>
Na razie tyle, na razie tyle.
A dobra, nie, bo myślałem, że...
Jest git, jest git.
Dobra, nie, nie, niech tak będzie, niech tak będzie, niech tak będzie.
Jest dobrze, jest dobrze.
Garden Party na sam koniec oczywiście. Czekamy na kogoś, żeby dołączył. Dobra. Eee, panowie, kurczę, tutaj się zapowiada trochę słabo. No i... Kurczę, nikt nie chce dołączać. Jak wam, panowie, w ogóle dzionek mija?
Chujowo, znaczy dobrze.
<laughs> Czemu tak?
Albo tak.
To się wypipa, to się wypipka, to się wypipka.
Jest okej, jest okej.
Nie, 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 nie umiem jeszcze taki, jestem, jeszcze nie jestem aż taki zaawansowany.
Jest dobrze.
No to wystarczy podeślesz mojemu bratu ten filmik, to ci ten, to ci wy, wypip, wypipka rzeczy.
O kurczę, chwileczkę, bo, chwileczkę, bo nie widać. Dajmy może tutaj, o. Nie.
Dajmy tutaj. Bo nie widać kwoty.
Opuść bitwę i stwórz jeszcze raz.
Właśnie, no opuszczaj swo-, a nie, dołączę.
No, jednak nie.
O, oje. Szymolek.
Szymonek siedem siedem.
Szymolek siedemnaście.
jeden siedem, sorry.
Dobra, K, A K czterdzieści siedem.
Ja.
Ty masz lepszego od Jungle, Jungle Spray.
Dobrze.
M cztery A cztery.
On.
On.
Kurczę, sto dwadzieścia złotych.
O kurwa.
On ma, co to jest? Jakiś Dark Blossom.
Ale
Jakiś kupa i A W P, on ma też, o
Spokojnie. O kurde, A W P.
Garden Party oddaj.
kurde, muszą dropnąć rękawiczki.
Jakieś rękawiczki może? Nie.
Golden Party może.
No niestety nie, ale dobry jest ten.
Kurczę.
Ale on wygrał tyle pieniędzy, dwieście złotych.
sto sześćdziesiąt złotych, jaki farciarz. Mogę wyjść już. Kurczę.
Skin pocieszenia jaki fajny, no kosa.
Dobrze. Spróbujmy może dwa razy bandurę. Albo Digiel, Kałach i to. Plus jeszcze bandurę dajmy. O.
Bandura, no.
Dobra.
Gity.
dziewięćdziesiąt, równa stóweczka.
Panowie, lecimy.
Równa stóweczka jest okej.
Ten digielek ci nigdy nie oddawał, ale dobra.
Za stówkę.
Dobra, leć, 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 leć.
Poczekajcie chwilę, panowie. O, dobra, dajmy.
O!
O!
Gibek.
Zaczyna się bitwa! Zaczyna się bitwa!
Zaczyna się bitwa, lecimy, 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 lecimy.
dwa jeden zero, lecimy, lecimy, lecimy.
są emocje.
I...
O kurwa, print screen
Ja.
O kurwa, tamten, tamten, o nie, dobra jest, trafiłeś coś, kurwa.
przeleć.
Jaka czterdzieści siedem,
O, to tak.
O kurczę, osiemdziesiąt pięć złotych, lecimy, lecimy, lecimy.
o kurde, ten jakiś, co to jest, Predator jakiś, dobra.
O, dobra, chyba ty.
O, jest. O kurwa,
Ba- Bandura teraz ci musi
Też bandura.
brew, chuj, tanie.
musi ci oddać bandura.
Bandura oddaj.
Bandura, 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 bandura. O, o, o chuj, kurwa mać.
Nie, przegrałem, kurczę. Ile? Mamy dwadzieścia pięć złotych, panowie.
dwadzieścia pięć złotych, to następny odcinek co, od dwudziestu pięciu złotych do zera?
<laughs> No może panowie, no to lecimy.
Co to się, co to się stanęło się?
Dobra, daj mi spokój.
Nie wiem.
Lecimy, spróbujmy tak, zagrajmy U F O.
U F O. U F O i Tesla może nie wiem.
I jeszcze
Mm.
cztery dwadzieścia. Dobra.
Nie, głupi jesteś.
osiemdziesiąt trzy grosze.
Dobrze, panowie, lecimy.
U F O, U F O, U F O, U F O.
Musi siąść, musi siąść.
U F O, daj coś, daj coś, daj coś.
U F O porno! Kurde. <laughs> Na dwadzieścia złotych.
<laughs> Bartek. Dobra, przegrałem.
Bo?
Jest, czekaj! Nie, kurwa, jakieś gówno.
Dobra. Przegrałem, przegrałem.
G G.
Porno.
Dobra, to zrobimy może kiedy indziej odcinek.
No i tak, no, jak widzicie tutaj.
No, za w następnym miesiącu, jak będzie wypłata.
<laughs> Tak, tak.
Pamię- Pamiętajcie, pamiętajcie, nie wpłacajcie pieniędzy, bo może to grozić stratą wszystkich pieniędzy.
Nie
Dokładnie.
Eee,
wpłacajcie pieniędzy przez kodem TOXXICZEK.
Po- pokazujemy tutaj właśnie prawdę, ale pamiętajcie, że z- jeżeli chcecie wpłacić, no to z kodem TOXXICZEK macie pięć procent plus y, do doładowania i jeszcze macie dwa, no taką skrzyneczkę milspec
Darmowe minus sto złotych.
Skrzynkę Mispek.
za złote sześćdziesiąt. Tutaj o. Dobrze, to dziękuję bardzo, życzę miłego dnia, do widzenia.